Mam teraz przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Słuchajcie widzowie, zostałem królem, a to jest mój wielki zamek i czerwony piękny dywan, który prowadzi do mojego tronu. Zobaczcie, jakie bogactwo. Jestem najbogatszym człowiekiem w Minecraft, dlatego że jestem królem tej gry. Wchodzimy po diamentowych schodkach. Widzieliście kiedyś takie schody? One są diamentowe, wokół wszędzie jest złoto i czerwony dywan. Mój tron też jest złoty i diamentowy, ale dla drugiej osoby. Słuchajcie, jestem sam i nie mam królowej. <laughs> Nie mam dziewczyny, jestem samotnym królem, więc dzisiaj spróbujemy znaleźć dziewczynę, aby tutaj mogła zasiąść na swoim drugim tronie, tronie mojej królowej. Tylko że ja królowej nie mam i jestem sam. Musimy ją dzisiaj znaleźć, patrzcie, co ja mam. Musimy przymierzyć, kto tutaj przymierzy mojego buta na szpilkach, tu jest takie, takie są szpilki dla dziewczyn. Komu będzie to pasowało, jakiej dziewczynie, to wtedy zostaje moją królową. Tylko komu to będzie pasowało, to się okaże. Oglądajcie samego końca i zapraszam pierwszą dziewczynę. Ja, król SmileSlow. Pierwsza dziewczyna idzie, patrzcie, zobaczcie, pierwsza dziewczyna. Idziemy na tron i zobaczymy, jakiej dziewczynie będzie to pasowało na stopę.
Cześć, królu.
Witaj, dziewczyno niebieska. Cześć.
To ja jestem y, pewnie twoją wybranką.
Co? Jesteś moją wybranką? Czy mój e, but na szpilkach będzie ci pasował? To się zaraz okaże. Ja będę też przy, przy, przy tym, jak to się mówi? Przy, przymierzał.
Ja, ja ci ogólnie niespodziankę przyniosłam, trzymaj.
Jaką jest... O, dostałem kwiatki, wow, dziękuję. Dla króla dost... Ale to jest mlecz! O, bieda, fuj, nie chcę mleczu. Co to za...
Przed chwilą go zerwałam dla ciebie specjalnie.
To są biedne kwiatki, nie? No co tragedia, nie? Dobra, okej, no to chodź, podejdź tutaj, dziewczyno, ja muszę to przymierzyć. Weź stań tutaj, albo nie, na mój tron nie, na mój tron nie, czekaj, stań sobie tutaj na deski, na mój tron wara. Tutaj elegancko.
No dobrze.
I robimy pierwsze przymierzanie, czyli buta na szpilkach. Jeśli będzie pasował do ciebie, to wtedy zostajesz moją królową i zasiadniesz w moim zamku, będziesz miała wszystko bogactwo, będziesz taka bogata jak ja, bo, bo ja jestem najbogatszy.
Super, będzie pasowało. Tak jest, ja chcę, ja chcę.
Okej, no to zobaczmy, uwaga, przymierzam. trzy, dwa, jeden i... Co, co jest?
No jak to nie chce wejść?
Nie działa!
No próbuj, próbuj, wciskaj.
Nie! Nie mogę, nie, nie, nie daję rady! Ej, masz za grubą stopę!
Mocniej, mocniej.
Za grubą stopę masz!
No nie.
Nie daję rady, patrzcie, macham tutaj. Nie daję rady! Za gruba stopa, czyli nie pasuje. A ja muszę znaleźć moją wybrankę, na którą to będzie pasować. Odpadasz. Do widzenia.
O, <laughs> dobra.
Paszą wąt, ale już! Wynocha, wynocha z mojego zamku!
No na razie, do widzenia.
Ty kłamczynio, wynocha, wynocha, paszą wąt z mojego zamku. Niestety pierwsza dziewczyna to nie była.
Asiu.
Ciekawe, jaka to będzie druga. Hmm, robi się ciekawie. Ale wy, widzowie, możecie wejść na mój ciekawy trailer niedługo. Słuchajcie, już czternastego sierpnia będzie moja nowa piosenka. Zapowiedź, zwiastun o godzinie dziesiątej zero zero. SmileSlow Wiele Przygód. Zapiszcie sobie, to jest moja nowa piosenka SmileSlow Wiele Przygód. Wpisujcie, wyszukujcie, bądźcie, bo ja, ja, ja sobie będę patrzył, kto wbija, kto nie, nie?
Więc także zapamiętajcie, zapiszcie sobie datę, a trzydziestego sierpnia wleci cały teledysk, nie? trzydziestego sierpnia będzie cała nuta i też może będę miał premierę w Gdańsku, ale zobaczymy jeszcze, nie? Dobra, zapraszam kolejną osobę. Kolejna osoba. Tutaj zapraszam, tutaj dziewczynę, proszę bardzo, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Witaj, cześć.
Mam na imię Katarzyna.
Okej, Katarzyna, masz spodnie jeansowe i jeszcze dziurawe, nie podobają mi się, tak mają nastolatkowie.
Ale to jest taki styl, królu, będzie ci się podobać, ja cię też zmienię, żebyś się tak ubierał.
Aha, to jest jakaś nastolatka, albo nie, to jest taka młodzież. Ile masz lat? Z dwadzieścia lat masz? dwadzieścia lat?
Tak, mam tyle.
Okej, dwadzieścia lat. A, to takie no właśnie młodzież taka, no to on, one noszą takie właśnie jeansowe, nie? Mi się to nie podoba, ja jestem królem poważnym, takich spodni nie można nosić, nie można.
Ale one są fajne, dla ciebie będę mogła je przebrać.
Okej, dobra, dobra. A będziesz mogła dla mnie na przykład ugotować obiad, bo mam tutaj kuchnię. Chodź zobaczyć, chodź.
No pewnie, że mogłabym coś ugotować.
To gotuj dla mnie obiad, jeśli jak nie, go, nie gotujesz mojego obiadu w minutę, to wypadasz stąd. Ale już, szybko gotuj, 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 gotuj.
Eee, ale ja, no dobrze, ugotuję coś, dobrze.
Masz gotować, masz gotować. No elegancko, dobra, ta gotuje obiad. Zapraszam drugą osobę, następna, raz, dwa, trzy. Idzie kolejna. Uuu, to jakaś już chyba lepsza dziewczyna. Ej, widzowie, też pamiętajcie o łapeczce, zostawcie łapeczkę. Ej, robimy wyścig do, do tego? Ej, dziewczyno, stój tam, cofnij się. Cofnij się, powiedziałem. Robimy wyścig na łapeczkę w górę z tą dziewczyną. I kto będzie szybszy? Czy wy klikający łapeczkę w górę pod tym filmem, czy ta dziewczyna podbiegająca do mnie? No dawajcie, widzowie. Nie możecie przegrać z taką słabą dziewczyną. Okej, trzy, dwa, jeden, start! Biegnij, dziewczyno, biegnij, biegnij! Klikajcie w łapeczkę, widzowie, szybko, bo to wyścig! Klikajcie! Nie przegrajcie, koniec! Jest już tutaj przy mnie. Okej, cześć, witaj.
Hejka!
Jaka ty piękna, masz czerwony, yy, czerwoną spódnicę.
No jestem taka śliczna, popatrz.
Korona? Ej, ty skąd masz koronę?
No oczywiście.
Co?
E, kupiłam w sklepie.
Aha, kupiłaś w sklepie. Ej, to jest jakaś księżniczka. Ogólnie wygląda naprawdę jak księżniczka. Ma czerwony strój, czerwone, biało.
Jestem bogata jak księżniczka.
Uuu, ma złoto, jest bogata. A masz y, cash, money, money?
No oczywiście, że mam.
Dolary?
No czekaj, chłopcze.
Okej, no to pokaż dolary, dolary jak masz. Ej, to już jakaś bogata dziewczyna.
Dobra. Proszę bardzo, tutaj dla ciebie.
Wow, rzuca kasę, ej, to jest bogata dziewczyna. Uuu, takie mi się podobają. Dobra, no to w takim razie...
A chcesz więcej tyle pieniędzy?
Uuu, ile masz pieniędzy? Ile?
Ja mam miliony tych pieniędzy, miliony.
Miliony! Dobra, okej, dobra, już wystarczy, to słuchaj, ja i tak jestem bogatszy. <laughs> Okej, słuchaj, mam sprawę.
No dobra.
Ogólnie jesteś ładna, jesteś piękna, masz, jesteś bogata, ale jak nie będzie pasować na ciebie ta szpilka, ten, ten bucik, no to wtedy odpadasz, nie? Wtedy wyla- wylatujesz.
Nie, no będzie na pewno pasować. Ja mam zgrabne stópki, to ja w każdego bucika wsadzę.
Okej, dobra, no dobra, dobra. To stań tutaj na moje złoto, pozwalam ci stanąć tutaj na moje złoto elegancko, stań.
Dobra, dobra, wstaję.
Okej, dobra. A nie, to pfe, co zasłania, czekaj.
To ja wejdę tutaj, patrz, o taką.
Co ty, gdzie ty wchodzisz? Dobra, już ci pozwolę, jesteś bogata, to mi odkupisz.
Takiej ślicznej pani nie pozwolisz wejść na swój tron.
Okej. Dobra, pozwolę, pozwolę. Okej, to będzie przymierzanie. Wyciągam szpilkę, okej, szpilki dla księżniczki i teraz zobaczmy, czy będzie pasować. Uwaga, podchodzę, podchodzę, podchodzę. Patrzcie, coraz to bliżej.
No, dawaj, dawaj, zakładaj.
Uwaga, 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 będzie próba. trzy, dwa, jeden i...
No, dawaj, wciskaj, wciskaj, dawaj. O, stóp. Ej, patrz, wchodzi, ej, nie, wchodzi, wchodzi.
Ej, coś nie wchodzi! Nie wchodzi!
Wydaje ci się. Ale wydaje ci się, wchodzi, no.
Patrzcie, nie wchodzi!
Nie chcę wejść, to nie pasuje do ciebie.
Mocniej to weź.
No nie pasuje, no patrz, no próbuję, nie pasuje, widzisz?
Jezu, daj mi tego bucika, daj mi tego bucika, ty chłop jesteś czy nie?
Nie, ja nie daję, nie daję nikomu buta, to ja muszę założyć buta. Nie, żadna dziewczyna ode mnie nie dostanie, bo to są buty warte milion.
No to jeszcze raz spróbuj, to jeszcze raz.
Nie daj rady, patrz, nie pasuje, to nie jesteś ty. To nie jesteś moją księżniczką, wypadź stąd, nie jesteś, nie jesteś wybranką, ale już!
A dobra, weź.
Proszę stąd wyjść!
Znajdę, znajdę lepszego, bogatszego od ciebie.
Proszę stąd wyjść, powiedziałem, no. Okej, to dla niej niestety nie pasowało.
Ja już zrobiłam obiad.
Okej, to może do ciebie będzie pasować.
Proszę bardzo, zupka pomidorowa dla mojego króla.
Co to za zupka? Zupa pomidorowa, o fuj! Nie lubię takich zup, nie lubię! Król nie lubi takich.
Jak nie lubisz? Myślałam, że lubisz tak sobie zjeść zupę.
Nie lubię takich zup! Oszalałaś, dziewczyno, dobra, chodź tutaj. Stań tutaj, powiedziałem, stań tu i przymierzamy, bo nie mam czasu. Przymierzamy, zobaczymy, czy dla, te, dla tej dziewczyny, czy ty będziesz moją wybranką, czy będziesz moją księżniczką, zobaczmy.
No dobra, no. Przymierzaj, na pewno ja będę.
Uwaga, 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 próbujemy. Raz, dwa, trzy i... Uwaga, uwaga, przymierzam.
No, weź wciśnij, wciśnij, no, zmieści się.
Mocno, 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 no próbuję, no próbuję, no. Próbuję, ale coś nie wchodzi. No nie, ten but nie pasuje. Nie pasuje do ciebie!
Próbuj jeszcze raz.
No nie, nie daję rady, patrz.
O, no weź jeszcze raz, no.
No nie da rady, ten but nie pasuje, dobra, wynocha stąd, nie jesteś wybranką. Wyjdź stąd, powiedziałem!
Dobra, no.
Wyjdź stąd, ale już!
Szkoda, to, to papa.
Niestety, nie mogę znaleźć wybranki, widzowie, mam problem. Do żadnej dziewczyny ten bucik, te szpilki nie pasują. Ale jest ciężko, jest naprawdę ciężko. Poważnie! Niech ktoś tu przyjdzie normalnie, no nie wytrzymie, no to do kogo to będzie pasować, no? To musi pasować do jakiejś stopy. O, idzie ktoś. Uuu, jakaś dziewczyna? Co to za suknia? Ej, patrzcie, jakaś ładniejsza dziewczyna. Uuu, teraz idzie ciekawa, teraz siadnę sobie jak król. Witaj, dziewczyno! Niebieska, wow, wchodzi. Jaka wielka korona! Co to jest za spódnica? Wow, jaka ty ładna jesteś.
Witaj, mężu.
I co to za głos, co? Ej, jak ty gadasz?
E, ja, no, no, e,
Co jest? Ej, on gada jak jakiś chłop. Ej, to jest... Czy ty nie jesteś przebrana czasami? <laughs>
nie, nie jestem, jestem kobietą.
Ej, coś mi tu nie pasuje, widzowie, coś tu mi nie gra. Czy ty na pewno jesteś kobietą? No nie wiem, nie wiem.
Tak, jestem kobietą.
Okej, masz ładną, piękną spódnicę, ale głos ma zbyt gruby, jakby to jakiś był oszust, nie? Nie wiadomo. Okej.
M- Mam dla ciebie stok drewna.
Ale tak dziewczyny nie gadają, nie mają takiego głosu. O, drewna dostałem. Ale takiego y, dziewczyny nie mają głosu, coś mi tu nie podpada, coś mi tu nie pasuje.
E, bo mam chrypkę, przeziębiona jestem.
Aha, przeziębiona iks de, dobra. Okej, no to w takim razie... Yy, <laughs> może jo, może choro choroba zmienia głos, nie? Dobra, no to w takim razie wejdź, przymierzymy tutaj, proszę wejść tutaj elegancko.
Dobra, dobra, ju- już wchodzę, o.
Okej, zobaczmy. Pokaż mi te buciory, bo tam nie... Czekaj, muszę pod spódnicę. A jak... No dobra, to przymierzę tak wtedy.
No czekaj, wyżej, wyżej daj.
<laughs> Wyżej? <laughs> Dobra, uwaga, no to wyżej wejdź, no, czekaj, czekaj. Ugh, nie da rady, wyjdź stąd, czekaj, ja muszę podłożyć jeszcze.
Da, daj to drewno, daj to drewno, o.
Okej, spróbuj, wejdź, no, no. Uwaga, dobra, mamy, mamy stopki, mamy spod stopki. Uwaga, uwaga, podchodzę. Trzy, dwa, jeden i...
No, zakładaj, zakładaj.
No nie da rady, nie da rady, nie da rady.
Ej, co ty zro- co ty zrobiłeś?
No nie wchodzi, ej, ty masz jakąś za grubą stopę. Ty coś mi nie pasuje.
Jak za grubą?
No za grubą stopę masz, coś mi tu nie pasuje, ty jesteś chyba jakaś przebrana.
Ja mam rozmiar pięćdziesiąt tylko.
Ej, ty jesteś jakaś przebrana.
Mała stópka.
Coś mi tu nie pasuje, nie, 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 nie.
Nieprawda.
Tak być nie może. Eee, czekaj, jeszcze raz, uwaga, czekaj, czekaj.
To do jeszcze raz, czekaj, wejdę wyżej, o.
Nie da rady, nie da rady. Wynocha stąd. Twoja stopa jest za gruba, jesteś jakimś chłopem.
No jak to?
Wynocha stąd, powiedziałem.
Nie jestem chłopem.
Nie oszukuj mnie, bo inaczej się doigrasz. Czekaj, ja zaraz tu se wpiszę miecz normalnie, to będę ich wyganiał. Biorę miecz złoty, patrzcie. Mam złoty miecz, nie zawaham się go użyć.
Dobra, przyjdę z kolegami.
Co? Z kolegami? Ja ci dam wynocha stąd, ty oszuście. Dobra, poszedł, ale są różni oszuści, widzowie. Słuchajcie, naprawdę, to są tacy oszuści. Oni się specjalnie przebierają, żeby tylko mieć mój tron, żeby tylko mieć bogactwo. Ale ja nie mogę się na to oszukać, ja muszę znaleźć naprawdę dziewczynę. Ja muszę mieć swoją królową, bo królowej nie ma. Patrzcie, jestem samotny, tylko jeden tron, ale muszę mieć kogoś, no. Zapraszam następną osobę. Następna, ale już dziewczyna. Ja chcę znaleźć wreszcie tą jedyną, no. Zapraszam, o, idzie jakaś czerwona. Wow, jesteś taka czerwona jak ten dywan. Ale ta dziewczyna nie gada, ona tylko pisze tabliczki, okej? Jest napisane cześć, cześć. Okej, nie, nie rozmawiasz, nie masz mikrofonu? Kiwa głową, że nie ma mikrofonu. Okej, ta dziewczyna nie rozmawia, ale jest ładna, jest czerwona i ma czerwone oczy. Wow. Okej, coś mi postawiła, co to jest, laptop? Ej, jakiś sprzęt mi daje. Ha, ej, dostaję, patrzcie, dostałem drukarkę w ogóle. Ona mi daje sprzęt komputerowy. O, to miło z twojej strony, dostałem nawet pendrive'a. Lol, ale super, dzięki. No ja lubię sprzęt komputerowy, to sobie wezmę laptopa, wezmę sobie to. Okej, sobie wziąłem elegancko, dobra, dziękuję. Co tutaj Pi napisała? To dla ciebie, królu, okej. Czy ty jesteś moją królową, czy na pewno? Powiedz, okiwa głową, że tak, że to jest moja królowa. Okej, no to w takim razie spróbujmy. No to proszę bardzo, podsadź się tutaj, albo czekaj, zanim, zanim to sprawdzimy, to chodź, ja cię zaproszę na łuk. Jak jesteś moją królową, bo mówisz, tak, jesteś moją królową? Okej, kiwa głową, że tak. No dobra, no to chodź, zaproszę ciebie, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja ją zaproszę na strzelanie, na strzelanie z łuku, patrzcie na to, bierzemy sobie łuk, bierzemy strzałę, może dziewczyno wziąć sobie strzałę, łuk. I tutaj będziemy celowali do jednej tarczy i do drugiej. Kto będzie miał lepsze punkty, ten wygrywa. Moja tarcza jest lewa, na środku, a twoja po prawej, dobra? Uwaga, pierwszy celuję, ja pierwszy, ja pierwszy. Ej, chodź tutaj, chodź tu, tutaj, tutaj strzelamy, tutaj strzelamy. Tutaj nie przechodzimy przez to, uwaga, strzelam. I jest prawie środek czerwone, teraz ty, teraz ty, zamykam to, teraz ty, uwaga, uwaga, dziewczyna gdzie strzela. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. I... Wow, też czerwone, ej, lol, nie ma tak. Uważaj ty. Dobra, jeszcze raz, weźmy teraz tutaj strzelam. I jest sam środek, środek! A teraz ty nie celniesz, nie, nie dasz rady. Uwaga, patrzymy, patrzymy, patrzymy. Nie celnęła! Ha! Ej, gdzie celna? Bo, ale ona celnęła tam u góry. Ja mam lepsze punkty. Teraz trzeci raz, uwaga, ostatni raz, ostatni raz, patrzcie. I bum, sam środek, jak dobrze celnąłem, widzicie teraz ta dziewczyna, uwaga, patrzymy w co celnie. I, I jak słabo celnęła tam niżej. Ja wygrywam, król jest tylko jeden, król tylko jeden, ona niestety nie wygrała. Dobra, to chodźmy przymierzyć szpilkę. Weź tutaj stań, tutaj na, na ziemi.
Stań tutaj, stań tutaj, okej. Uwaga, przymierzamy. Czy to jest moja królowa? Czy, czy to jest ona? Czy ta szpilka będzie pasować? Uwaga, uwaga. I przymierzamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie daje rady, nie daje rady. Próbuję, ale nie wciska się. Ta stopa nie pasuje, ta stopa jest krzywa. Ona ma krzywą stopę, ty. No próbuję, patrzcie, no chcę założyć, ale niestety nie daje rady. Hmm, dlaczego tak? Próbuję, próbuję, próbuję. No nie da rady. Czekaj, napisała coś mocniej. Jak mocniej, jak to nie pasuje? Wynocha stąd, oj, nie da, nie, nie pasuje, no to nie jesteś moją królową. Nie jesteś moją królową, do widzenia, papa. No nie, to nie ona, widzowie, to nie ona. To jaka będzie dziewczyna dla mnie, no? Jaka? Poważnie, następna, zapraszam następną, to niszczymy. Czekamy na kolejną, niestety ta szpilka nie pasuje na wiele dziewczyn, ale na jakąś musi pasować, nie? Na jakąś wreszcie. Tylko pytanie na jaką, dobra, idzie kolejna. Wow, jakaś różowa, jaka piękna!
Cześć, królu!
Cześć, witaj, ale jesteś piękna, różowa i jeszcze z wielką koroną, wow.
Ja chcę zostać twoją królową i zasiąść na tym tronie.
Tak? Mówisz, że jesteś moją królową? Na pewno?
Tak, oczywiście.
No ogólnie wyglądasz jak królowa. Okej, ona wygląda jak królowa, nie? Naprawdę jak księżniczka. Jesteś piękna, masz wielką spódnicę, masz wielką koronę, jesteś naprawdę piękną dziewczyną.
Jestem księżniczką stworzoną do tego.
Ale kokardkę masz, patrzcie jak z tyłu, z tyłu ładnie wygląda. Wow, kokardka. Tutaj z przodu taka wielka korona. Okej, to ty musisz być moją księżniczką. To o, a widzowie, to ona, to ona, to na pewno ona.
Tak jest, zostałam już.
Nie, nie, czekaj, czekaj, musimy zobaczyć szpilki. Wejdź tutaj, tutaj wejdź i zaraz zobaczymy szpilkę, okej?
Dobra, już, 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 już.
Dobra, dobra, dobra i teraz próbuję, czekaj, czekaj, tak. I raz, dwa, trzy, pod spódnicę, teraz pod spódnicę daję do, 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 ale coś nie, nie patrzcie, nie wchodzi.
No, no, dawaj, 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 dawaj.
Nie daje rady, nie daje rady, patrz, bo próbuję, mam tutaj szpilkę, zobaczcie, tutaj na dole jest. Ona taka jest długa ta szpilka.
Bo mam za dużą stopę.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 nie daje rady, patrz.
To nie mój rozmiar.
No, to nie twój rozmiar. To jest, właśnie, to nie jest twój rozmiar. Ej, ten rozmiar jest dwa razy za wię-, dwa razy za mniejszy. W, w, papa.
Dobra, to wezmę je jakoś damy do obszycia, żeby powiększyć.
Co? Nie ma obszycia, on, one nie są edytowalne, one nie mogą być szyte. Wynocha stąd powiedziałem. Nie jesteś moją królową, wyjdź stąd, wyjdź stąd powiedziałem, wyjdź stąd, król mówi, idź stąd.
No nie, no nie, miałam zostać księżniczką. Do widzenia.
To nie jest niestety moja królowa. No jaka widzowie to będzie dziewczyna? No jaka, ja się pytam. No nie mogę znaleźć, no. Nie mogę znaleźć. Czekajcie, weźmiemy. No <laughs> mam, mam te szpilki i co? No mam nawet dwie pary, zobaczcie, tutaj mam kolejną, nie? Te szpilki. No ale widzicie, no na żadną nie pasuje. Następna! Następna powiedziałem poważnie. Dobra, idzie kolejna. A zobaczymy, tutaj idzie jaka... Uuu, jakaś blondynka. Wow. Ej, dobra, to jest jakaś blondi. Ja lubię blondynki. <laughs> Nie, dobra, żartowałem. Blondynki są ogólnie ładne. No wszystkie są ładne.
E, Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
O, dobra, dzień, dzień dobry. Cześć, cześć, witam. Czy jesteś moją królową, księżniczką? No.
E, Ja, ja nie rozumiem po, po polsku, ja po angielsku tylko.
Co? Po angielsku? Okej.
I from, I from po, e, England.
Okay. He England, okej. Uh, hello, uh, my name is uh, Queen y, Christian and I'm found y, princess for me and I'm have and uh, I'm ha bo, po, nie przeszkadzaj mi!
A Queen to nie była królow, króle, królewna?
And have an health and I'm check you stopa y, i zobaczyć, czy to pasuje. <laughs>
Okej, you możesz.
You możesz, <laughs> okej, dobra, you możesz. Okej, dobra, to powiedziałem do niej po angielsku, czy mogę, wiecie, czy mam szpilki i czy mogę przymierzyć. Okej, ona zrozumiała. Okej, dobra, to proszę stanąć tutaj.
Dobra, wait, wait for me.
Ej, gdzie mi tam, gdzie mi tam stoisz, ty, wyjdź ty.
A, sorry, sorry, sorry.
Dobra, uwaga, sprawdzamy.
I don't know.
Sprawdzamy. Trzy, dwa, jeden, podchodzę, podchodzę, podchodzę ze szpilką, ze szpilką, uwaga, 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 czy to będzie ona, czy to będzie ona, czy to będzie ona i zakładam, zakładam, zakładam!
It's me, it's me, it's me.
Nie, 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 nie pasuje znowu!
To ja, it's me.
Nie pasuje, tragedia, no zobaczcie, nie pasuje, tragedia, nie daje ra...
What?
Nie, nie, wynocha, nie, no do widzenia, to nie pasuje na panią. Pro...
A co to znaczy, że nie pasuje?
No, czyli nie będziesz moją księżniczką, do widzenia, papa, do widzenia.
Ale, że mam iść, tak?
No ta, do you escape tam, you must going to escape, nara.
Okej, okej, thanks.
Goodbye. Goodbye, papa. Jaka dziwna jakaś, ang jakaś e, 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 Angliczka czy kto.
Goodbye, see you soon.
Poważnie, ja nie znajdę nigdy żadnej dziewczyny. Ja nie znajdę, no. Ja nie mogę, czekajcie, bo chowam to. Ja nie, nie będę miał nigdy księżniczki. Ej, idzie jakaś, u, co to za dziewczyna? Idzie, o nie, jaka bie...
E, Dzień dobry. Ym, mo- można tu podejść, tak?
Dzień dobry. Tak, ale nieśmiała dziewczyna. Czemu ty jesteś taka biedna? To na ciebie nie będzie pasować, na pewno nie.
Ym,
To już możesz wyjść stąd.
No, no ja nie wiem, ale myślałam, że że może spróbuję, bo no, no, no bo ja nie mam gdzie mieszkać i tak y, namówili mnie.
Co? Ej, widzowie, to dla niej, dla takiej biedaczki? To jest niemożliwe. Ale spójrz na siebie, dziewczyno, jesteś biedna i jesteś, jeszcze masz takie stare ciuchy, to nie będzie pasować dla ciebie. Nie będzie.
No ja wiem, nie jestem może zbyt ładna i zbyt bogata, ale może spróbujemy.
Nie, to nie ma sensu, zobacz, jak ty wyglądasz, jesteś, jesteś biedacko ubrana, to nie będzie pasować. Ja szukam prawdziwej księżniczki ładnej, która jest zadbana, która jest ładna, która jest piękna i bogata, a ty jesteś...
Ja bym chciała nią zostać.
Ale jak zostać, jesteś biedna, to nie będzie pasować, na pewno nie będzie. Nie będzie.
Będzie, może spróbujmy, no, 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 ja mogę ci coś pokazać, no.
Okej. No dobra, no dobra.
Zbyt wiele nie mam, nie mogę ci zaoferować, ale spróbujmy.
Okej, słuchajcie, dobra, widzowie, dajmy jej szansę, ona, ona serio chce przymierzyć tą szpilkę, ale ja wiem, że to nie będzie pasować. <laughs> Dobra, przymierzmy, zobaczymy, może... No nie, ale nie, to jest nierealne, przecież gdzie taka biedna? No okej, no to proszę, stań sobie tutaj na tej desce. Okej, uwaga, przymierzymy.
Dobrze, stoję.
No tutaj proszę bliżej, proszę bliżej podejść troszeczkę, tylko do końca, do końca jeszcze, aby, aby dobra, okej, wystarczy. A zobaczymy na jakiejś biednej dziewczynie, ale ja myślę, że to nie będzie pasować, bo to, no nie, to jest niemożliwe. Uwaga, przykładamy.
Daję, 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 uwaga, jeszcze, jeszcze mocniej, dobra, trzy, dwa, jeden, no i daję, nie pasuje, nie pa... Co? Yy, co?
O, pasuje.
Jak to?
Pasuje, pasuje mi.
Jesteś, jesteś wybranką! Jesteś moją królową!
Ja, super.
Jesteś moją królową! Kłaniam ci się, królowo, kłaniam ci się, królowo. Jesteś moją księżniczką, królową.
Królu, nie wierzę w to, ale się cieszę.
To jesteś ty, wybranka! Przepraszam ciebie, że tak cię nazwałem. Przepraszam ciebie, że tak się zachowałem. Jesteś moją wybranką. Jesteś moją królową.
Wybaczam ci, królu.
To ona, widzowie! To ta biedna dziewczyna! Została moją księżniczką! Nigdy bym się tego nie spodziewał! Jo! Dziękuję i przepraszam, jesteś... Proszę, proszę, siadnij tutaj, to jest twój tron, to jest twój tron, proszę siadnij, proszę siadnij.
Nie wierzę, ale się cieszę. Hurra!
Jesteś moją księżniczką, jesteś moją królową. Wszystko, złoto, daję ci, gold, wszystko, całe złoto należy do ciebie. Tutaj wyciągam wszystko, co całe złoto jest twoje. Jest twoje, proszę bardzo, tutaj masz.
Dziękuję, dziękuję. Masz jakieś ubrania?
Złoto, tak, dam ci wszystko, co tylko zapragniesz, jesteś moją królową, więc będziesz miała wszystko, co tylko zechcesz. Jest, znalazłem, widzowie, udało się, woohoo! A wy, widzowie, możecie znaleźć moją nową piosenkę, SmileSlow Wiele Przygód, szukajcie, a znajdziecie, może będzie nowa piosenka, więc patrzcie, czternastego sierpnia, godzina dziesiąta zero zero będzie e, to już zwiastun, trailer, a, a trzydziestego sierpnia będzie cała piosenka, więc zapisujcie daty, zapisujcie godziny, trzydziestego sierpnia, osiemnasta zero zero i widzimy się jutro, wejdźcie też na mojego Instagrama, Facebooka, tam będzie więcej informacji na temat mojej piosenki i do jutra!